Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam do drugiej edycji konkursu Wielkopolski Mistrz oraz Czeladnik Roku 2019. Najlepszy Mistrz oraz Czeladnik Roku 2018 jest to konkurs pierwszy organizowany na terenie Polski. Nikt do tej pory takiego konkursu nie organizował. Celem tego konkursu jest promocja szkolnictwa zawodowego oraz zawodów rzemieślniczych. Organizatorem tego konkursu jest Samorząd Województwa Wielkopolskiego oraz Departament Edukacji i Nauki Urzędu Marszałkowskiego wraz z Izbą Rzemieślniczą w Poznaniu, Izbą Rzemieślniczą w Kaliszu oraz Centrami Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Poznaniu, w Koninie, w Pile, w Lesznie oraz w Kaliszu. Proszę Państwa, konkurs jest ważny z punktu widzenia promocji szkolnictwa zawodowego i wyboru ścieżki kariery zawodowej wielu młodych ludzi. Mistrz roku, czeladnik roku są to najczęściej osoby, które są znane w swoim subregionie swoich inicjatyw, ale również z działalności edukacyjnej. To są osoby, które mają bardzo wiele certyfikatów, zaświadczeń świadczących o tym, że cały czas kształcą się i doskonalą w swoim zawodzie. Warto jest więc zgłosić takie osoby, czeladników, mistrzów do drugiej edycji naszego konkursu. A mogą je zgłosić firmy, przedsiębiorstwa oraz izby rzemieślnicze wraz z cechami rzemiosła. 4 grudnia 2018 roku w Urzędzie Marszałkowskim odbyła się pierwsza gala, gdzie przyznaliśmy mistrza i czeladnika roku. Przyznaliśmy 36 nagród. Wyróżniliśmy 8 mistrzów i 28 czeladników. Tytuł Czeladnik Roku 2018 otrzymał pan Hubert Lewandowski z subregionu leszczyńskiego, który z zawodu jest monterem zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie. Natomiast tytuł Mistrza Roku 2018 otrzymał pan Roman Kasprzak, który z zawodu jest dekarzem. Szanowni Państwo, jeszcze raz serdecznie zapraszam do udziału w konkursie Wielkopolski Mistrz oraz Czeladnik Roku 2019 i proszę o zgłaszanie kandydatur z danych subregionów, mistrzów i czeladników, którzy otrzymają wyróżnienie i pierwszą nagrodę. Serdecznie zapraszam.
Rzemiosło od zawsze zajmowało się kształceniem zawodowym. Podobnie jest dzisiaj. Uczniowie szkół branżowych w zakładach rzemieślniczych pod okiem swoich mistrzów realizują program praktycznej nauki zawodu, inaczej mówiąc, przygotowują się do zawodu. Cechy i izby rzemieślnicze pomagają rzemieślnikom we właściwym przygotowaniu zawodowym, to znaczy izby i cechy prowadzą nadzór nad przygotowaniem zawodowym. Izby rzemieślnicze na koniec przygotowania zawodowego przeprowadzają egzaminy, egzaminy czeladnicze, które są weryfikacją wiedzy i umiejętności nabytych podczas 3 lat nauki. Przygotowanie zawodowe prowadzimy w ponad 130 zawodach. W związku z tym bardzo serdecznie zapraszamy młodych ludzi do tego, aby wybrali swój zawód, w którym chcieliby się szkolić. Dzisiaj, tak jak we wszystkich dziedzinach życia, również w rzemiośle, w zawodach rzemieślniczych, technologie poszły bardzo mocno do przodu. Dzisiaj potrzebujemy wysoko wykwalifikowanych specjalistów i mam nadzieję, młodzi przyjaciele, że we wszystkich zawodach rzemieślniczych spełnicie swoje oczekiwania i się właściwie zrealizujecie.
Cech Rzemiosł Różnych w Koninie skupia w tej chwili 230 członków. Prowadzimy szkolenie zawodowe, prowadzimy działalność gospodarczą w oparciu o kwalifikowaną pracę własną. Tutaj krótkie rozróżnienie, czym jest tak naprawdę działalność rzemieślnicza, działalność gospodarcza. Działalność rzemieślnicza jest to wykonywanie poszczególnych czynności w oparciu o określone kwalifikacje, których nabywa się w drodze szkolenia zawodowego. I to jest jedna z podstawowych funkcji i zadań cechu, to znaczy prowadzenie szkolnictwa zawodowego dla młodych ludzi, którzy chcą zdobyć umiejętności zawodowe. Na liście zawodów rzemieślniczych w tej chwili znajduje się ponad 120 zawodów, natomiast jeśli chodzi o nasz cech, w tej chwili szkolimy w ponad 20 różnych zawodach rzemieślniczych. Tradycyjnie są to zawody usługowe. Myślę, że wszyscy dobrze odczuliśmy brak możliwości korzystania z usług na etapie początkowym, kiedy wprowadzone zostały obostrzenia związane z epidemią COVID-19. Wszyscy mieliśmy wtedy duże problemy z fryzjerami. Tych szkolimy wielu. Prowadzimy również dosyć duże szkolenie, jeśli chodzi o typowe usługi bytowe, o usługi spożywcze. Są to piekarze, cukiernicy, ale także mechanicy samochodowi, duża branża budowlana i wiele, wiele innych.
Tak się składa, że każde rozwijające się społeczeństwo ma coraz więcej potrzeb związanych z tą sferą działań usługowych. Jesteśmy może nie najbogatszym społeczeństwem, ale jesteśmy społeczeństwem, które staje coraz, coraz lepiej sobie radzi, w związku z tym zapotrzebowanie na usługi staje się coraz większe. My stoimy w tej chwili przed bardzo dużym wyzwaniem. Jest to zmiana podstaw funkcjonowania naszego regionu, odejście od tego sektora usług paliwowo-energetycznych. Alternatywą dla tych ludzi, którzy będą zwalniani z tych dużych przedsiębiorstw, będzie wejście w sferę usług, które w naszym regionie nie są najgorzej rozwinięte. Natomiast z uwagi na pewne zaniedbania związane ze szkolnictwem zawodowym już w tej chwili daje się odczuwać dosyć duży deficyt, jeśli chodzi o wykwalifikowanych pracowników, którzy będą w stanie prowadzić działalność nie tylko rzemieślniczą, to znaczy prowadzić własne zakłady, ale być również pracownikami tych zakładów. Kilka lat temu otrzymaliśmy z zaprzyjaźnionej organizacji rzemieślniczej z Niemiec taki film, który pokazywał, jaka może być apokalipsa w momencie, kiedy zabraknie rzemieślników. I chciałbym tutaj poddać pod rozwagę wszystkim tym, którzy zastanawiają się nad wyborem swojej drogi życiowej. Poczynając od rana, kiedy wstajemy, chcemy zjeść śniadanie, a tutaj nagle nie ma chleba. Z czego zresztą wstajemy, jeśli nie będzie stolarzy, którzy wyprodukują nam łóżko, gdzie będziemy mogli się wyspać, ani tych, którzy wybudują domy, w których będziemy mogli zamieszkać. Nie mówiąc już o tym, że nie będziemy mieli jak dojechać do miejsca pracy albo nauki, bo nie będzie mechaników, którzy naprawią nasze samochody. Zapotrzebowanie na usługi było zawsze i ono na pewno będzie, dlatego zachęcam wszystkich tych, którzy zastanawiają się w tej chwili nad wyborem swojej ścieżki życiowej, jeśli chodzi o działalność tą zawodową, aby poważnie zastanowili się nad podjęciem nauki w rzemiośle. My mamy takie dane, które mówią o tym, że na przykład w tej chwili na Pomorzu, na terenie działania Pomorskiej Izby Rzemieślniczej jest znacznie więcej osób zainteresowanych podjęciem nauki w szkołach branżowych niż w szkołach ogólnokształcących. To jest ewenement, z którym na razie na naszym terenie się niestety nie spotykamy. W ubiegłym roku mieliśmy bardzo duży nabór związany z podwójnym rocznikiem, ale muszę powiedzieć, że mimo tego, iż w tym roku właściwie korzystamy tylko z tych uczniów, którzy kończą szkoły podstawowe, to ten nabór jest całkiem przyzwoity, aczkolwiek zawsze mógłby być większy.
Historia rzemiosła i w tym również cechu rzemiosł różnych w Turku rozpoczęła się i tak należy cofać do 1539 roku, kiedy to dekretem arcybiskupa gnieźnieńskiego zostały nadane prawa i przywileje cechowi szewskiemu, gdzie oryginał tychże praw znajduje się w Muzeum mechoferowskim, w tej chwili Mehofera, poprzednio nazywało się to cech włókienniczy. Organizacja nasza działa na zasadach dobrowolności. Oczywiście tak zwanej częściowej dobrowolności, jest to połowiczna dobrowolność, ponieważ dobrowolnie należą ci, którzy nie prowadzą kształcenia, natomiast obowiązek w myśl ustawy o rzemiośle, na podstawie której funkcjonujemy, mają ci prowadzący działalność, którzy kształcą pracowników młodocianych. Pracownikiem młodocianym w myśl zasady jest osoba, która ukończyła szkołę podstawową lub wcześniej gimnazjalną. Odbywa się to w systemie bardzo w tej chwili popularnie nazywanym dualnym, kontynuowany od już dziesiątek, o ile nie setek lat. Ponieważ ta zasada kształcenia zarówno praktycznego, jak i dokształcenia teoretycznego, bo na tym polega dualizm jako taki, był cały czas realizowany w środowisku rzemieślniczym. Obecnie zrzeszamy w granicach 150 zakładów rzemieślniczych, z czego 80% to są zakłady kształcące pracowników młodocianych. Dlaczego mówię pracowników młodocianych? Ponieważ ten system właśnie kształcenia dualnego i podpisywane umowy i realizacja praktycznej nauki zawodu polega na spisaniu umowy o pracę w celu przygotowania zawodowego. Ten młody człowiek uzyskuje podwójny status pracownika i ucznia, a więc nabywa pełne prawa pracownicze i od tego momentu również nabiera wszystkie uprawnienia wynikające z kodeksu pracy, jak i również przepisów oświatowych, te, które istniały i te, które obecnie istnieją po zmianach w roku.
Jeżeli uczeń chce się tego zawodu uczyć, musi mieć takie swoje wewnętrzne predyspozycje zamiłowania ku temu, żeby rzeczywistość czy swoje wyobrażenie w postaci zdjęcia czy w internecie w postaci obrazu. Natomiast żeby dobrze to wykonał, do tego jest potrzebny mistrz, który od początku, od podstaw w szkole już zawodowej, potem wyżej przedstawi właśnie te zagadnienia związane z fotografią. A fotografia to jest bardzo ciekawy i bardzo zmieniający się zawód, ponieważ datuje się od 1839 roku, kiedy to powstał wynalazek właśnie fotografii. Przez wieki on się zmieniał i inna była technika na początku, w tym XIX wieku, potem na początku XX wieku już się trochę poprawiło, ale również było inaczej. Taka technika utrzymywała się do okresu powojennego, aż nastąpiła era cyfryzacji. W okresie, kiedy ogólnie w całym świecie weszła cyfryzacja w różnych bardzo dziedzinach, a w fotografii myśmy jako starzy mistrzowie fotografii nie mogli sobie wyobrazić tego, w jaki sposób halogenki srebra, które tworzyły obraz, mogły być zastąpione systemem tam zero-jedynkowym. No ale stało się i do tego jest właśnie potrzebny mistrz, który przedstawi młodemu człowiekowi te sprawy związane z fotografią wcześniejszą. Bo powstawanie obrazu, kompozycja to jest to, co się nie zmienia. Ale zmienia się technika, inny rodzaj przedstawiania właśnie tego obrazu i oprócz tego, że ktoś musi mieć jakieś predyspozycje wewnętrzne, to mistrz ma jeszcze możliwość pokierowania takim adeptem.
No, uczeń powinien mieć zainteresowania przede wszystkim właśnie fotografią, obrazem, też technologią, bo fotografia to teraz w dużej mierze też technologia i bez tego, no, mimo że łatwo jest zrobić zdjęcie, to my jesteśmy od tego, żeby tą technologię w tym szerszym stopniu pokazać.
Nie wiadomo, w sensie takim usługowym to jest bardzo ciężko, mimo że ten rozwój fotografii stał się bardzo popularny i każdy teraz fotografuje i jest łatwość fotografowania, no dlatego zawód taki usługowy jest coraz trudniejszy do wykonywania, bo naprawdę ten poziom usług musi być wysoki i przemyślany, nie może być w przypadku ani jakiegoś no właśnie przypadkowego działania, musi być wszystko ze sztuką fotografii pokazane i to wyróżnia właśnie te zdjęcia od tych zdjęć amatorskich. Jest to dość kreatywny zawód i każdy, nie ma powtarzalności jakby tutaj, bo każde zlecenie, każda jakby usługa fotograficzna jest troszkę inna, trzeba i w wyobraźni troszkę w to włożyć i zaangażowania. Także na pewno dla ludzi kreatywnych jest to dobra droga.
No i dlatego, że właśnie te warunki się zmieniają, są usługi w różnych dziedzinach, zarówno technicznych, jak i czy oświatowych, czy w innych dziedzinach i do tego jest potrzebna to cierpliwość przede wszystkim w wykonywaniu zawodu i chęć do tego, żeby do przodu.
Uczniowie nasi biorą udział w konkursie Mistrz i Czeladnik. W 2019 roku uczeń nasz zdobył nagrodę i w kolejnych edycjach też będą uczniowie nasi brać udział.
W tej części Nocy Zawodowców zobaczycie, co się dzieje w świecie zawodów w naszym regionie, które zawody odchodzą w zapomnienie, a które zabierają nas w kosmos, jakich specjalistów najbardziej potrzebują lokalni przedsiębiorcy, w jakich najłatwiej w regionie znaleźć zatrudnienie. Zaprezentujemy Wam fantastyczne firmy, w których naprawdę można zrealizować się zawodowo i spełnić swoje marzenia. A na wycieczkę po ginących zawodach i regionalnych rzemieślnikach zabierze nas profesor UAM Piotr Gołdyn.